Cześć! Dziś porozmawiamy o tym, jak skutecznie radzić sobie ze stresem. Poznasz kilka sprawdzonych metod, które pomogą Ci już dziś. Stres to naturalna reakcja organizmu, ale gdy trwa zbyt długo, może zaszkodzić. Objawy to napięcie, problemy ze snem i koncentracją. Chroniczny stres prowadzi do poważnych problemów zdrowotnych. Oto pięć skutecznych kroków. jeden. Ćwiczenia fizyczne. Ruch zmniejsza stres i poprawia nastrój. dwa. Techniki relaksacyjne. Głębokie oddechy i medytacja pomagają się zrelaksować. trzy. Zmiana myślenia. Traktuj stres jako wyzwanie. cztery. Organizacja czasu. Ustal priorytety, aby zredukować chaos. pięć. Wsparcie społeczne. Rozmawiaj z bliskimi i dbaj o zdrowe nawyki. Kiedy poczujesz stres, zatrzymaj się, weź kilka głębokich oddechów i rozciągnij się. To pomoże rozluźnić napięcie w ciele. Podsumowując, stres można oswoić. Wybierz jedną metodę i stosuj ją regularnie, będzie łatwiej.